Zadanie. Ceny złota zmieniają się w zależności od sytuacji polityczno-gospodarczej Europy i świata. Oblicz, jak zmieniła się, wzrosła czy zmalała cena złota pod koniec czwartego kwartału w porównaniu z pierwszym kwartałem, jeśli w każdym kwartale ceny zmieniały się następująco. I zobacz, w pierwszym kwartale mamy wzrost ceny o 10%, w drugim kwartale również wzrost ceny, ale o 20%. Następnie w trzecim kwartale mamy spadek ceny o 15% i w czwartym kwartale mamy spadek ceny o 5%. Zauważ, że X jest ceną początkową złota w pierwszym kwartale. W ciągu pierwszego kwartału cena złota rośnie o 10%, a więc należy ją pomnożyć przez 100 plus 10%, czyli przez 110%. Następnie cena pod koniec drugiego kwartału wzrasta o 20%, a więc pomnożymy naszą cenę przez 120%. Następnie w trzecim kwartale cena spada o 15% i tutaj jest troszeczkę gorzej. Zauważ, od 100% jak odejmiesz 15%, to otrzymujemy 85%, a więc naszą cenę należy pomnożyć przez 85%. I na końcu, w czwartym kwartale, cenę trzeba pomnożyć przez 95%. Dlaczego? No oczywiście od 100%, jak odejmiemy 5%, zostanie nam 95% ceny. X przepiszemy, a każdy taki procent zamieniamy na liczbę, dzieląc dane wyrażenie przez 100. Czyli zobacz, tu otrzymujemy 1,1, tutaj 1,2, tutaj 0,85, tutaj 0,95. Najlepiej te liczby wrzucić na kalkulator i wymnożyć i otrzymujemy w efekcie 1,0659x. Jeżeli daną liczbę pomnożymy w myślach albo na kartce razy 100, przecinek się przesunie za szóstkę i otrzymamy wartość procentową, czyli cena końcowa naszego złota wynosi 106,59% ceny początkowej, a więc cena złota w czwartym kwartale wzrosła o 6,59% w porównaniu z pierwszym kwartałem.